Mnóstwo gości, goście z kraju, z zagranicy. Jak udało się do tego wszystkiego doprowadzić?
Pracy jak zwykle jest dużo, ale tak jak powiedziała pani ambasador, chyba trochę mamy takiego zapału ikry takiej życiowej, która napędza pozostałe osoby, które nam w tym pomagają, bo oczywiście nigdy to się pojedynko nie uda.
Co podoba się Cypryjczykom w Polsce? No to oczywiście polska kuchnia. Ja, jak, żeby udowodnić, jak przyjechałem tutaj, miałem około osiemdziesiąt kilo. Potem poszedłem do sto kilo, bo tak wszystko jest smaczne. Ja mogę powiedzieć dzisiaj, że jestem prawie dwadzieścia procent Polakiem. Jeden raz powiesiłem taki duży baner, gdzie była bardzo dobra cena na Cypr, żeby wysyłać klientów. Wchodzi jeden pan do biura i mówi: proszę pana, a gdzie jest haczyk na tym banerze? Haczyk? Haczyk? A proszę pana, tutaj są cztery haczyki. Raz, dwa, trzy, cztery. On na mnie patrzy i mówi: a panu daje Greka? A mówię, proszę pana, ja, ja nie muszę dawać Greka, bo ja jestem bardzo dumny, że jestem Grekiem. No to taki byli po...
No i dzięki temu udaje się zgrać bardzo dużo wydarzeń w jednym miejscu poświęconych jednemu krajowi. Doceniają to, jak widać, władze najwyższe tego kraju. No i, i tylko się cieszymy, że Nysa może stać się takim punkcikiem na mapie Polski, gdzie y, widzi się to, co robimy. Zresztą bardzo było mi miło, bo przed chwileczką pani Marzena Olejnik powiedziała, że mogą się od nas uczyć warszawiacy organizacji takich imprez i zaprasza nas do Warszawy, żebyśmy pokazali, jak się tego typu eventy robi.
Studiuję tutaj w Nysie, w Wyższej Szkole, Szkole Teologiczno-Humanistycznej i moi...
Która jest organizatorem tej imprezy.
Tak, która jest organizatorem, tak. I moi koledzy, naprawdę jestem pod wrażeniem. Dominika Radwan przepięknie zaśpiewała piosenkę w, w języku greckim. Naprawdę wielki szacunek dla niej. Również Ewelina Bielak z naszego kierunku dziennikarstwa zatańczyła. Była ona finalistką programu You Can Dance.
A więc jestem pod wielkim wrażeniem, jak i wszyscy goście, po prostu piątka. Naprawdę, bardzo mi się podobało.
I to jest zamek w Kyrenii, gdzie urzędowali przez trzysta lat Lusignanowie. Zresztą nie tylko w tym zamku, ale to był taki główny zamek tego rodu. Proszę Państwa, potem koleje losów były różne.
Los wylosowany został z numerem siedem. Niektórzy krzyczą hurra, niektórzy o. osiem, cztery.
Wygrałaś voucher, jak się z tym czujesz?
Bardzo się cieszę.
Byłaś już na Cyprze?
Nie, jeszcze nie.
No i jak planujesz? To jest voucher dla dwóch osób, prawda?
Y, tak, jeszcze nie wiem, kogo zabiorę.
Na pewno?
Na pewno nie.
Może mnie?
<laughs> Raczej rodziców, jak będzie taka.
Gratuluję Ci i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jesteśmy studentkami, jeszcze jest ze mną koleżanka Wyższej Szkoły Teologiczno-Humanistycznej w Nysie i będziemy dzisiaj prezentować ten masaż relaksacyjny.
Każdy będzie mógł skorzystać?
Każdy, oczywiście,
Jak nazywa się ten salon?
u Afrodyty.
A dlaczego Afrodyta akurat?
Afrodyta jest boginią piękności i tutaj właśnie wyłoniła się z, z wody, z piany morskiej i będzie tutaj figurować jako, czyli jako piękna kobieta będzie mogła skorzystać z relaksu, różnej też z kosmetyki, może się można pomalować, wszystko oczywiście za darmo.
Jakie danie dzisiaj tutaj prezentujecie?
Danie się nazywa moussaka. To jest grecka zapiekanka.
A czy każdy z odwiedzających to stoisko będzie mógł to skosztować?
Tak, oczywiście.
Moussaka. Jeśli Państwo nie przybyli na imprezę cypryjską, to naprawdę żałujcie. To jest pyszne.